Cześć kochane, ponownie. Chciałabym jasno zaznaczyć, to będzie podsumowanie części pierwszej, że w tym całym analizowaniu tematu, na jakiej podstawie, dlaczego, jakim schematem się kierując, wybrałyśmy taką, a nie inną koleżankę, znajomość i tak dalej. Najczęściej wynikało to z tego, jak percepowałyśmy w ogóle koncept relacji, czym dla nas był, jakie miałyśmy poczucie własnej wartości wyjściowo, tak, gdy przyciągałyśmy ten typ człowieka, czyli w jakiś sposób dysfunkcyjny, w tym przypadku narcystyczny. I jest wiele dróg analizy tego. Pamiętajcie, że fakt, że byłyśmy w relacji, miałyśmy taką przyjaciółkę, koleżankę, dzisiaj nie mówię o partnerach, part-, tak, mężach, byłych mężach i tak dalej, ale fakt, że miałyśmy taką koleżankę czy przyjaciółkę, nie znaczy, że my tak samo jesteśmy dysfunkcyjne czy toksyczne. Może to oznaczać, że jakaś część z nas, tak, z jakichś powodów potrzebowała tej relacji, żeby pewne rzeczy zobaczyć. I to jest oczywisty wniosek. Natomiast to, że jest jeszcze mała gwiazdka do tego, mianowicie czasem zdarza się, że zdrowa osoba, psychonormatywna osoba, spotykając drugą, także normatywną osobę, ze względu na na przykład cechę charakteru i jakieś okoliczności życiowe, tak na siebie oddziałują, że tworzą jakąś toksyczność razem. To też się zdarza. W każdym razie w podsumowaniu chcę jasno powiedzieć, że emocje, trudne emocje, z którymi się zmagamy, gdy już uświadomimy sobie, że taka koleżanka czy taka przyjaciółka miała może w jakichś aspektach życia władzę nad nami, może przez to dokonywałyśmy jakichś niewłaściwych wyborów w naszym życiu, byłyśmy może mocno pod jej wpływem i tak dalej, i tak dalej. Ważne jest to, żeby te emocje puścić, najpierw przepracować, potem puścić, dlatego że bez tego utkniemy na etapie to moja wina, a mogłam inaczej, jestem naiwna, czyli utkniemy na analizie w kółko tego samego dlaczego, dlaczego, a to nie jest produktywne pytanie. Nie ma sensu, dlatego y, od, też odsyłam do nagrań o grze w biedactwo i w ogóle o nagraniach o, do nagrań o w ogóle koncepcie ja, bo jak się skupimy na tym, że dlaczego coś się stało, to zawsze otrzymamy odpowiedź, której nie chcemy, dlatego że rdzennie my nie chcemy analizować tego, dlaczego to się stało. My chcemy zrozumieć, że to się po prostu stało i wyciągnąć wnioski po to, żeby się to nie stało drugi raz. A siedzenie w kółko, siedzenie cały czas, yy, utknięcie w tamtym momencie, czy w tamtym etapie naszego życia, na tamtym etapie naszego życia po to, żeby raz po raz, ponownie, od nowa w kółko odtwarzać to, co miało miejsce, to nie jest produktywne, to nie jest ani wspierające, to przede wszystkim nie zakończy tego etapu. Bo to nie działa, takie refleksje nie działają wzmacniająco i tak pouczająco, tylko one powodują, że cały czas tam siedzimy i cały czas tam jesteśmy. Czyli de facto cofamy się. Bo nie można stać w miejscu, albo się cofamy, albo idziemy do przodu, prawda? W każdym razie to nie będzie wspierające. I kluczem jest, w, i to jest bardzo trudne, w ogóle pogodzić się z tym, że takie relacje były, miałyśmy w życiu, że to jest część naszego życia. Może krótka, może długa, wiadomo, każdego, każdego historia jest inna. Natomiast chodzi o to, żeby to odciąć i zaakceptować to, że to miało miejsce. A teraz krótko powiem o tym, jak najprościej w przyszłości uniknąć tego typu znajomości. I wydaje się to takie banalne, ale jest bardzo trudne. Dlatego, że są ludzie naprawdę niekiedy wytrawne graczki, które długo potrafią się kryć i roztaczają tę wizję niesamowitości, prawda? To, o czym mówiłam w poprzednim nagraniu we wstępie, o tym, jak, jak ten zachwyt nad nami, jak komplementy, których często łakniemy, jak chcemy się poczuć docenione jako kobiety, zauważone jako ludzie, tak? Z konkretną historią, z konkretnymi doświadczeniami. Jak łaknąc tego, wpadamy. I takie osoby, jak już mówiłam we wstępie, a dlaczego teraz powiem właśnie, jak uniknąć. Takie osoby będą zawsze mówić o sobie. Tak po prostu będzie. Pod... To jest taki typ, i to już też rozpoznamy, że intuicja będzie nam podpowiadać i konkretnie poprzez odruchy naszego ciała, że będziemy, będziemy czuć albo dyskomfort, albo stres. Pamiętajmy, że stres jest zlokalizowany w ciele tam, gdzie ekscytacja. I dlatego to jest często trudne dla ludzi rozpoznać, tak, bo to jest ten obszar. I kiedy czujemy się podekscytowani, Mylimy to, albo kiedy czujemy się zestresowani, mylimy to z ekscytacją. Albo odwrotnie, ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jak poznajemy taką osobę i już ciało nam podpowiada, że może coś jest nie tak. No? Że tutaj nie jesteś sobą, tutaj grasz, tutaj może udajesz, tutaj naginasz rzeczywistość. Tutaj może się cenzurujesz. No właśnie nie, że nie jesteś sobą, że coś ukrywasz, że pokazujesz pewną wizję siebie. A może mówisz to, co druga strona chce usłyszeć. Może mówisz to, co jest wygodne, to, co właśnie, to, o czym też mówiłam we wstępie, że mm, reagujesz w taki sposób, jak widzisz, że druga strona tak brodzi po powierzchni i tak udając głębię w rozmowie, tak naprawdę cały czas jest na płyciźnie i, i nawet nie próbuje wejść głębiej. I ty też to robisz i też udajesz. A gdy próbujesz faktycznie wejść w głęb- wejść w głębiej, wejść głębiej i starasz się, żeby popchnąć tę relację, tak, bo masz taką potrzebę, to albo dostaniesz gaslighting w, w odpowiedzi, jakiś taki zwinny, zgrabny, tak żeby oczywiście okazało się, tak jak zwykle okazuje się w takich sytuacjach, że to, co myślisz, to, czy to, co czujesz, to wcale takie nie jest i że wymyślasz, albo że, że ci się wydaje, albo że, mm, że się pomyliłeś, pomyliłaś i tak dalej, i tak dalej. Czyli zawsze będzie ten komunikat: jesteś niewłaściwa, mogłoby być lepiej, jesteś gorsza, czyli znowu odwołanie do poczucia własnej wartości, do tego, jak zostałyśmy nauczone siebie, kim jest, kim w ogóle jesteśmy dla siebie, jaki jest koncept nas w sobie, tak, że pozwalamy tej drugiej stronie, drugiej kobiecie, z którą się kumplujemy, przyjaźnimy, jak zwał, tak zwał, wpływać na siebie, jak pozwalamy jej wnikać w nas, tak, że jej myśli i jej sposób widzenia świata zaczyna być naszym. Jak bardzo jesteśmy podatne na wpływy. I, i te wszystkie refleksje, o których teraz mówię, żeby je sobie, żeby zadać sobie trud, żeby je mieć, żeby je przejść, one są tak naprawdę uniwersalne, bo czyż nie w każdej relacji w zasadzie przeżywamy tego typu dylematy? Taką potrzebę, tak? Że drugi człowiek jest nam potrzebny jak lustro, żeby się skonfrontować z tym, kim jesteśmy, jacy jesteśmy, jak odczuwamy, co jest do zmiany, co nie, i tylko wtedy się uczymy. No nie możemy, nie możemy się uczyć, nie nauczymy się relacji z książek, tak? Teoria nam pomaga pewne zjawiska ogarnąć, natomiast co do zasady uczymy się tylko poprzez doświadczenie i nie da się inaczej, nie ma innej drogi. I to jest... Chyba jeszcze dodałabym, żeby nie bać się bólu, bo ból jest nieunikniony w relacjach, w tych dobrych także. A relacji dysfunkcyjnych właśnie unikniemy, paradoksalnie, wtedy, kiedy nie będziemy się bać bólu i kiedy nie będziemy stosować mechanizmów obronnych. I o mechanizmach obronnych sobie powiemy jeszcze, powiem w innym nagraniu, dlatego że one są, można powiedzieć, że powszechne, bo każda osoba, która zaznała przemocy, z czasem będzie stosować mechanizmy obronne. Niekiedy wszystkie, niekiedy wybiórczo niektóre, w zależności od sytuacji, od stopnia natężenia właśnie traumy, doświadczenia i tak dalej. I pamiętajmy, że osoba dysfunkcyjna, z którą mamy do czynienia, kiedyś była zdrowa. Najczęściej, tak? Bo nie mówię, to nie jest nagranie o psychopatii i socjopatii. Więc to były osoby, to były piękne istoty, które zostały skrzywdzone, tak? Które zostały złamane i już nie, bardzo często, nie zawsze, ale bardzo często jest tak, że już nie ma szansy powrotu do tego, co było. Przy dużym potencjale, przy wielkiej, ogromnej pracy jest szansa, żeby pewne rzeczy stały się bardziej, powiedzmy, do przejścia w życiu codziennym, takie, żeby nie były tak bardzo trudne do akceptacji, tak, przez drugą stronę w życiu, ale to jest, to jest bardzo trudna praca i wiele dysfunkcyjnych osób nawet się jej nigdy nie podejmie, bo no właśnie z uwagi na tę ciężkość i też właśnie to, że brak im jest autorefleksji. I pamiętajmy, że my, jako osoby, które doświadczyły tych osób, trudu bycia, przebywania z taką osobą, my sami też możemy nabrać z czasem takich zachowań. I z czasem ta habituacja bodźca występuje, tak? To, że tak długo czasem byłyśmy w znajomościach, tu w tym przypadku, w tym nagraniu koleżeńskich, przyjacielskich, jakichś takich może też biznesowych, że pewne czyny, pewne działania były na co dzień normalne dla tych osób, dopuszczalne, były od tak robione, że kiedy wychodzimy z takiej dysfunkcji, wychodzimy na światło dzienne, na, wychodzimy do świata, że tak powiem, to aż nas razi światło. Jakbyśmy, musimy Że to, to jest życie? To, to ludzie tak robią? O! Mm. Ktoś był dla mnie miły? Albo ktoś mi powiedział prawdę dla odmiany? Albo ktoś był ze mną szczery? Albo ktoś jest lojalny? Mm. Właśnie, żeby nie dopuścić do tego, że normalność jest dla nas nienormalna. Dziewczyny, pamiętajcie jeszcze o tym, żeby nie wpaść w pułapkę skupiania się na tej drugiej stronie. Jeśli ktoś jest dysfunkcyjny i my mu tam już jesteśmy, powiedzmy, biegłe w tym, w tej analizie sygnałów ostrzegawczych i czujemy się tak, o, no dobrze, to już potrafię to rozpoznawać, wow, to dobrze, okej, okej i tak dalej. Chodzi mi o to, żeby nie utknąć na tym i żeby się nie skupiać na tej drugiej stronie, tylko bacznie obserwować siebie. I to jest nasze główne zadanie w samorozwoju, żeby sprawdzać nasze postępy. Czyli pięćdziesiąty dziewiąty raz ktoś wobec mnie zastosował coś takiego, jakąś tam powiedzmy taktykę manipulatywną, ale czy za siedemdziesiątym ósmym ja w końcu zareagowałam tak, jak należy? Czy wyznaczyłam granicę zdrowo, bez żadnej biernej agresji? Czy byłam uprzejma, czy miałam dystans? Czy nie rozpamiętywałam tego wydarzenia potem przez miesiąc, przez cały miesiąc do przodu, tylko po jednym dniu, po dwóch dniach miałam temat ogarnięty w głowie, byłam spokojna, nie miałam objawów w ciele, nie byłam zestresowana i tak dalej. To są realne wskaźniki, że robimy postępy nie tylko, że w nieprzyciąganiu takich osób, ale też w tym, że same ze sobą rozpoznajemy nasze, że nie kierujemy się tym, żeby zareagować, byle jak zareagować, odbić piłeczkę, zareagować, zareagować właśnie bierną agresją, czy jakąś roszczeniowością, czy zrobić awanturę, czy wręcz udawać, że nic się nie stało i nigdy nie wyznaczać granic. To wszystko są elementy, które będą świadczyć o, czym, o tym, że my naprawdę robimy postępy. I to jest <laughs> najtrudniejsze. I najtrudniejsza jest właśnie ta autorefleksja i polecam ym, przy takich bardzo złożonych, trudnych sprawach, kiedy miałyśmy takie trudne relacje, zapisujcie sobie te postępy, bo ym, W ogóle analizowanie tego właśnie, jak się przejawia nasze wzrastanie w tym, tak? To jest, to się wydaje takie nic, ale to jest o wiele ważniejsze niż umiejętność analizowania drugiej strony i faktycznie jej stopnia dysfunkcji i tego, co ona wobec nas zrobiła, jak to zastosowała i tak dalej. To jest nieważne końcowo. Najważniejsze jest to później, że my, idąc na przyjęcie, idąc na bankiet, spotykając się z ludźmi, kwitniemy. To znaczy, co to znaczy? Mamy zdrowy dystans. Lubimy ludzi, lubimy przebywać wśród ludzi. Ludzie nas inspirują. Chcemy być wśród ludzi. Oczywiście w odpowiednim, w odpowiednich dawkach i zgodnie ze swoim charakterem i wiadomo stylem bycia. Natomiast samo to, że nawet jeśli odczuwamy może jakiś dyskomfort czasem, jakiś może lęk, przecież to jest normalne, wszyscy jesteśmy ludźmi i gdy poznajemy nowych ludzi, jest ten element ekscytacji zmiksowanej z lękiem. Natomiast czujemy się zdrowi, zdrowe, czyli chcemy kontaktu, akceptujemy to, że coś może pójść nie tak, że może my coś palniemy, że może druga strona coś palnie i nie damy się e, łatwo wciągnąć w... No właśnie, że nie damy się łatwo nie tylko, że zmanipulować, ale też nie jest, nie będziemy podatne i też łasę na komplementy, na dobre słowo, bo same już sobie wcześniej na poprzednich etapach je dałyśmy. I tak jak ym, zrobię metaforę z taką zasadą etykiety, że gdy jedziemy na jakieś, na jakieś wielkie przyjęcie, bankiet, et cetera, to jest on na przykład graniczny w czasie z, jest, oscyluje wokół takiej pory kolacji, tak? Czyli jest pomiędzy siedemnastą a dziewiętnastą, to jemy jakiś obiad, tak, jakiś posiłek, ale nie przejadamy się w domu, tak, żeby móc coś lekkiego zjeść podczas tego bankietu, ale też żeby się, żeby nie jechać tam głodną, ale nie jechać też przejedzoną, prawda? I dokładnie taka sama zasada, czyli ta tak zwana harmonia, odnosi się do wszystkiego, także do relacji, czyli wchodząc w nową relację, szukając koleżanek, przyjaciółek, e, zachowujmy balans pomiędzy tym, nie czuję się samotna, jestem pełna, sama ze sobą, jest mi ze sobą dobrze, akceptuję swoje życie. Bez względu na to, czy mam partnera, czy nie, czy mam męża, czy nie, tak?
Chcę mieć przyjaciółkę, chcę mieć koleżankę. Zaczynam jakiś nowy etap w swoim życiu, może jest mi trudno, ale lubię moje życie, lubię stan, w jakim jestem. Nie jestem samotna, samotność to jest iluzja. Zawsze jestem w jakimś towarzystwie. Chodzi mi o to, że w naszym życiu zawsze mamy przynajmniej jedną osobę, o której możemy powiedzieć, że jest dla nas wyjątkowa, ważna, czy mamy u niej wsparcie i tak dalej. Więc samotność to iluzja. Poza tym, wchodząc z taką energią w nową relację, już na starcie coś dajemy, tak? Czyli już my jesteśmy jakąś opowieścią i wtedy dostajemy od drugiej strony też opowieść, dostajemy też jakieś bogactwo, jakąś głębię, prawda? Bo o to chodzi, że razem mamy coś poznawać, coś przeżywać, czegoś doświadczyć. A jeśli same ze sobą nie doświadczamy, nie przeżywamy, nie lubimy się, nie akceptujemy stanu wyjściowego, w jakim się znajdujemy i mamy sobie wiele do zarzucenia, mamy, to znaczy, że wtedy będziemy mieć wiele do zarzucenia innym. Jeśli mamy niskie poczucie własnej wartości i ciągle wynajdujemy w sobie braki, to bądźmy pewne, że w drugiej osobie, w drugiej kobiecie też będziemy wynajdować braki. Jeśli w przeszłości byłyśmy bardzo zazdrosne, no to już w zależności od spektrum, o swoich partnerów, czy o swoje koleżanki, czy o relacje rodzinne, i jeśli tego nie przepracujemy ze sobą, przeniesiemy to też na tę koleżankę. I tak dalej, i tak dalej. Miało być podsumowanie, zrobiła się część druga. No, taka godzina to zdecydowanie nie jest godzina na nagrywanie, <laughs> ale nie dało się inaczej w tym tygodniu. Ściskam Was. Dziękuję Wam wszystkim za dobre słowa, za wiadomości, za komentarze. Mua, mua, mua.